Tata świnka nosi okulary. Potrzebuje okularów, żeby dobrze widzieć. Kiedy tata świnka ma na nosie okulary, wszystko wygląda dobrze. Ale kiedy tata świnka je zdejmuje, o porno! Wszystko jest rozmyte i niewyraźne. To bardzo ważne, żeby tata świnka wiedział, gdzie odłożył okulary. Czasami tata świnka gubi swoje okulary. Pepa, George, widzieliście gdzieś okulary taty świnki? Nigdzie ich nie może znaleźć. Pepa i George nie wiedzą, gdzie są okulary taty świnki. Okropne. Tata świnka nic nie widzi bez okularów i staje się okropnie nerwowy. Bez okularów tata świnka nie może przeczytać gazety. Jestem zrozpaczony. Nic nie widzę. Czy nikt z Was nie widział moich okularów? Pamiętasz, gdzie je ostatnio położyłeś, tato świnko? Gdy ich nie noszę, to zawsze je wkładam do kieszeni. Ale teraz ich nie mam. Tato, pomożemy Ci szukać okularów. Dobry pomysł, Pepo. Jak je znajdziecie, tata przestanie się denerwować. Nie denerwuje się. <grywk> Pepa i George szukają okularów taty. Pepa zajrzała pod gazetę. UFO porno! George sprawdził na telewizorze, ale okularów tam nie było. Jesteśmy na górze, w sypialni rodziców. Pepa i George szukają w pokoju mamy i taty świnki. George, uważaj, nie wolno nic przewrócić. To nie jest zabawne. Pepa zajrzała pod poduszki, ale okularów nigdzie nie znalazła. O. George szukał w kapciach taty, ale okularów też tam nie było. Poszukajmy w łazience. Pepa i George przeszukują łazienkę. Okularów nigdzie nie ma. To, ale ci też ich nie znaleźli. Och! Hmm. To za trudne. Peppa i George nigdzie nie znaleźli okularów taty świnki. Szukaliśmy wszędzie, ale nie mogliśmy znaleźć twoich okularów. Ojej! Co teraz zrobisz? Będę musiał nauczyć się żyć bez nich. Będę się wolno poruszał, to na nic nie wpadnę. Znalazłam je. Tato świnko. Cały czas na nich siedziałeś. Oh. Dapa, tatuś. Jak one się tam znalazły? To ciekawe. Dobrze, że się znalazły tato świnko. Nareszcie przestaniesz się denerwować. Nie denerwowałem się.